15-20 lat temu, kiedy rozpoczynałem swoją przygodę z banknotami, 25 zł Insurekcji Kościuszkowskiej to był najbardziej dostępny nominał długiej insurekcji. Dzisiaj sytuacja jest zupełnie odmienna. Śmiem twierdzić, że klasycznie po setce i piątce 25 zł to najtrudniejszy do zdobycia nominał długiej insurekcji, szczególnie w tak pięknym jak ten stanie zachowania. Banknot ten dość często jest brzydko wybarwiony. Niewiele osób może wiedzieć, że naturalna barwa to barwa, jak to napisał ładnie Czesław Miłczak w swoim katalogu, barwa cebulkowa. Na rynku mamy bardzo dużo tych banknotów. Mówię o archiwach w takich białych odcieniach, a tutaj mamy egzemplarz taki, jak powinien być, czyli o pięknej cebulkowej barwie. Banknot, który otrzymał notę 58. Przy Insurekcji Kościuszkowskiej trzeba być ostrożnym w interpretacji ocen od PMG, ponieważ bardzo często graderzy nadinterpretują tak zwane pole zadrukowane, czyli te ramki tutaj jeden grader może uznać jako pole zadrukowane, inny może uznać, że w zasadzie to nie jest pole zadrukowane, bo właściwie banknot zaczyna się załóżmy tu albo tu. Także te banknoty, owszem, w notach powyżej 60 to są już naprawdę rzadkości, ale nierzadko egzemplarze z notą 58 mogą zostać niedocenione. Stąd też ten filmik, aby pokazać, że jest to naprawdę piękny, w zasadzie bankowy egzemplarz. Tutaj ugięć przez pole nie mamy, zapewne ta nota 58 jest to efekt jakiegoś zagięcia na narożniku. W tej chwili jakby z głowy tego nie pamiętam, aczkolwiek istotą tego filmu jest pokazanie naturalności i, co istotne, świeżości oferowanego banknotu. Znakomicie odciśnięty suchy stempel, szczególnie widać to po garbie na rewersie.
Ale najważniejsze dla mnie jako kolekcjonera banknotów, a także osoby, która zajmuje się tym w tej chwili już zawodowo, to piękne wybarwienie oferowanego egzemplarza. Cebulkowy kolor oraz śliczny kontrastowy druk, bez też dość typowych dla tych banknotów takich zalań. Także jest to naprawdę świetna sztuka, która według mojej oceny nie potrzebuje już podmiany. Taką 25, jak Państwo włożycie do zbioru, to już można śmiało ją zostawić na długie, długie lata, bo podmiana według mojej oceny, a banknotami zajmuję się naprawdę długo i to po stronie jako kolekcjoner, też jako osoba, która zajmująca się tym zawodowo, nie ma potrzeby. Taka 25 w albumie to jest to, czego potrzebuje każda zaawansowana kolekcja.